Siemka! Witajcie w pierwszym odcinku z nowej serii na kanale, która będzie zastępowała Don't Starve Together, ale solo. Z racji tego, że poniedziałek jest ostatni odcinek Don't Starve'a, tą grę polecił mi kolega, a ja w tą grę kiedyś grałem. Mm, tylko już za cholerę nie pamiętam, co się w tej grze działo. Eee, mam nadzieję, że ona będzie dobrze się nagrywała O B S-em, bo nie mogę jej niestety w oknie nagrywać. Taki jest problem. Nie wiem, czy ta gra nie jest taka typowo z gatunku logicznych gier, ale z tego co pamiętam, że to jest gra taka typowo, tak jak nazw nazwany zostanie ten odcinek pierwszy. Magia sterowana głosem. Ale jak mi to pójdzie? Zobaczymy. The In Verbis Virtus. Intryguje mnie tylko, jakby ten czarodziej wyglądał. Jakby się grało z trzeciej perspektywy. Jezu, jak tu jasno. Aha. Gdzie mam iść? Tu chyba. Ja nawet nie pamiętam, kiedy ja ostatni raz grałem w tą grę. Że nawet widzę, że... Ee, że to w sumie nawet jedynie co zapamiętałem to sterowanie. Jezu, kiedy ja ostatni raz w tą grę mogłem grać? pięć, osiem lat temu? Musimy zobaczyć, kiedy ją kupiłem. Eee, gra mi się wydaje, że może być z gatunku taki trochę jak Outra czy Amnezja z zagadkami, albo i nawet chyba trudniejsze. Widzę, że po prawej stronie na górze mam pasek zdrowia chyba?
Fajny jest ten kursor na ekranie. Za... Chyba sobie taki ustawię w Minecrafcie. Eee... Okej, okay, tu się idzie. Przeczytać inskrypcję, spójrz na blisko i przyciśnij E. Gamepad X to chyba jest gra też na, na Xbox zrobiona? Spójrzmy tylko na drzwi najpierw. A, tak, tu mam drzwi. Okej. Pierwszy, tu chyba muszę otworzyć. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. A gdzie jest piąty? Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu gdzieś szósty powinien być. Gdzie on jest? W takim razie, bo... Hmm. Ja nie jestem dobry w zagadki logiczne. Chyba że on leży na ziemi. Jeden, dwa, trzy. To są trzy słupy. Czyli tu po... Okej. A to... O Jezu. Eee, The Mahaki Language. Eee, spędziłem lata ucząc się idiom, znanych idiomów Mahaki, które znaczą kreatywnych... Eee, Okej. No tu właśnie widać, że kontrolsy. Jezu, to szczerze, że może mogę mieć problem z tą grą. Dosłownie dopiero teraz zwróciłem uwagę, że tam to leżało na ziemi. Oj. Aha. Super. Czemu mi się tu pokazuje zapisywanie?
W grze można sobie ustawić... A, okej. Okay. Że mogę sobie ustawić, że mogę gadać albo w tym języku Mahaki, albo po angielsku. Kiedyś, jak pamiętam, to próbowałem grać, to używałem, próbowałem używać angielskiego, ale u mnie z angielskim jest problem. I w sumie ten Mahaki jest dużo lepszy. O, okej. Mm. Zapis. Aha, okej. Fajnie jest ten krąg. E, mapa. No, mam już zapisany. E, tylko to jest pytanie, gdzie ja jestem. Bo guzik wiem z tej mapy. Ale o dziwo tekstury w grze są naprawdę wysoko zrobione. Jest jak ciemno. Dobrze tego frapsa nie nagrywam, byście <laughs> nic nie widzieli. Pamiętam na początek. Ach. A nie, chwila. Chwila, wrócę sobie do tej mapy. Yy. Chyba tu zaczynam. Aha, czyli tutaj jak poszedłbym. Tutaj, no. Spróbujmy. Okay, czyli zgadza się mniej więcej. Chyba. E, światło. E,
Lume Tial.
Okej. Okay. Nauczyłem się zaklęcia światła.
Nauczyłem się zaklęcia. Ta formuła jest napisana w notatniku. By, za, by użyć zaklęcia, przy, e, wciśnij przytrzymaj lewy przycisk myszy. Wypowiedz formułę. Zakończ... Aha. Lumential. Lumential. Okej. Może być problem pewnie z wymawianiem. Ciekawe tylko... Lumential. Okej. Na sto procent ja to będę źle wymawiał. Ciekawe tylko jak to długo trwa, czy to ma nieskończone. Się <laughs> wystraszyłem. Są jakieś książki. Geneza. Okej. Co nie mogę tam... Aha, nie mogę na... Okej, ciekawa sprawa. Lumential. Lumential. Jeszcze tak to się wymawia? Eee.
Lume T L.
Lumential. <clears throat> Lumential. Czyli są nawet z tym akcentem chyba. Aha! Lumential. A, te mi kradną, dobrze. Lumential. Lumential. Nie mogę podchodzić do nich. Okej. Się wystraszyłem. Hmm, tędy.
Tylko muszę pójść zobaczyć na mapę, czy ja coś nie pominąłem. Okej, zapisywanie, nie podoba mi się to, ale spróbuję wrócić. Bo to jest to zaklęcie, bo by się tutaj zabił. No nie w tą stronę. Dzisiejszy odcinek będzie wcióły chaotyczny. Z tego, że ja guzik wiem na temat tej gry. Tak, tutaj jest to. Aha, i tutaj yy, wyłącza się chyba moc. Yy, tak, tu zaklęcie. Czyli tutaj yy, uczymy się zaklęcia najwidoczniej. Tutaj mamy chyba pójść. Zaraz spróbuję tu w lewo i sprawdzić, o co chodzi. Nie ogarniam totalnie, ale spróbujmy jeszcze raz. Lumetial. Tu w lewo było, według mapy. Widziałem, że, widziałem, że i tak mapa dookoła prowadziłaby w te miejsca. Ciekawa sprawa. Tylko nie wiem, czy ja powinien tędy pójść. A tu jest etap zapisywania. Totalnie, chyba jestem za wcześnie. Lumetial. Będę sobie tam mówił, na razie oświetlał drogę.
Chyba sobie na razie yy, przejdę do... Jezu, nie tą stronę. Winnych reakcji. Się cały czas boję, że zaraz się zabiję. Yy. Okej. Okay. Nie potrzebuję tego oświetlić? Hmm, tędy. Lumential. A nie, tutaj nauczyłem się zaklęcia. To nie. Czyli od tego klejnotu, który mi zabiera to. Jeszcze z tą stronę pójdźmy. Nie, tutaj też było. Czyli co, tam muszę iść najwidoczniej. A weź, ja tu coś sprawdzę. Czy tutaj nie było też jakiegoś zaklęcia do nauczenia się? Jestem totalnie zielony w tej grze. Sprawdzić geneza. Oczywiście. Lumential. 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 Tragedia będzie z tą grą, coś czuję. No. Dosłownie, tu chyba muszę mieć Lumential. Lumential. Yy, tu chyba sobie przypominam, co było potrzebne. <clears throat> Fajne odbicie. Jezu, cały czas się boję, że się zaraz zabiję. Chyba muszę tam na dół pójść. Ale co? Okej. Mogę tam zaskoczyć, ale nie chcę. Yy.
A, tam kolejne zaklęcie. Hmm. A, a zapiszę sobie jako zapis numer dwa. Specjalnie tak zrobię, bo mogę spaść. Yy... O Jezu. Jezu. A! Beam of Light. To właśnie yy, po angielsku to się to tak wymawia.
Ectolume.
Ektolume. Ektolume. O! Takie coś. Okej. Czyli jakie ma tam być teraz? Ektolume. A, okej. Muszę im dodać. A gdzieś tu są jeszcze więcej ich? Już się orientuję. Tu chyba jeszcze. Ektolume. Ektolume. Czemu mi pokazało? Rumential mi zrozumiało, dziwne. Ciekawe, czy to ostatnie, czy jeszcze? I co teraz? Mm. Okej. Rumential. Rumential. Okej. O Jezu. Ektolume. Nie. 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 No już H P nie mam.
Ectolume. Tego znając życie, pewnie tam jakbym wrócił. Ectolume. Eee, tam chyba muszę wrócić, bo tam mogę odblokować sobie jakieś przejście. To spróbuję tam wrócić i zapiszę wtedy grę. Lumential. Lumential. Ciekawe, jak w ogóle ten odcinek już trwa. Eee, ja chyba muszę tak wrócić, tak jak te. Tak, bo na górę się raczej da wrócić. Odblokuję to tamto przejście, które było i... Tak, da się. Okej. Tak na, na dół trzeba będzie. Lumential. Lumential. Okej. Idziemy tam jeszcze. Ten odcinek może być taki trochę chaotyczny i chyba dłuższy. Ciekawe tylko, czy ja mogę sobie leczyć to hapsy, bo już zdążyłem oberwać. Pewnie może jakieś zaklęcie leczące będzie. Dobra, czyli... Nie, tutaj już byłem, czyli muszę wrócić. Yy... Gdzie było chociażby to przejść, żebym sobie to otworzył? Tu. Lumential. Ectolume. Fajnie. Lumential. Lumential. Aha, to za każdym razem muszę otwierać dobrze. Ectolume. Won. Won ode mnie, won ode mnie, won ode mnie.
A to, to, to jest hub w sumie leczy. Lumential. Żartujecie sobie ze mnie teraz. Ja dalej nie idę. Lumential. Lumential. Tu nie... No kurde, no. Lumen. Nie, Ektolumech. Ektolume. Zapisuję tutaj, nie ma ki- bez kitu. Aha, zgubiłem. Dobra. Gdzie jest to wyjście? <laughs> Nie, tutaj nie. Gdzie jest ten początek komnaty? Ja muszę chyba tam dalej iść. Ale chcę sobie na początek tutaj być. No i znowu przyszedłem nie w to miejsce. Tak, tutaj. I tutaj zapiszę ten odcinek. Jako zapis numer trzy. I to było na tyle w tym odcinku. O, dopiero co odkryłem całą grę. I teraz zgaduję, że żebym się nie pomylił, to chyba w ogóle X to jest gdzie ja jestem. E, tu w prawo, bo mogę sobie blokować przejście za słowem. A tu chyba i tak dookoła można iść. Albo, że jak idę tutaj na dół, tak, bo to jest kolejne zaklęcie. A tu są zaklęcia. Tak. Tam przychodzę tutaj. Tu kolejne zaklęcie. A to o to chodzi, że mogę przejść dwoma e, wejściami, ale tu jest coś jeszcze do odkrycia, ciekawe. Albo żeby otworzyć bramę, trzeba i tak aktywować dwa przejścia. Chyba tak może być. W każdym razie dziękuję za obejrzenie tego pierwszego odcinka z nowej serii. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. I zobaczymy, czy ja tą grę ten, jak sobie poradzę w tej grze. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!